Kiedy pracodawca może odmówić zwrotu kosztów lekarza medycyny pracy? No bo każda osoba, która podejmuje zatrudnienie, musi uzyskać zgodę lekarza medycyny pracy. Opowiem Wam jedną historię niepełnosprawnego mężczyzny, skontaktował się ze mną, gdzie pracodawca odmówił mu zwrotu kosztów. Poszedł do lekarza medycyny pracy, a ten powiedział, no nie może pan pracować na tym stanowisku pracy. Wydał 70 zł, idzie do pracodawcy, przesłał mu te wszystkie dokumenty, fakturę, a pracodawca mówi mu, że mu nie zwróci kosztów. No to pisze, pisze, że mu zwrócili. Oni mu odpisali, że proszę się od nas odczepić, coś w tym rodzaju, że jest pan wyłudzaczem, etc., etc. I on oczy w słup napisał do Państwowej Inspekcji Pracy. Oni mu napisali, jak dobrze pamiętam, że to nie jest w ich kompetencjach. Prawdopodobnie tak, bo on jeszcze nie nawiązał stosunku pracy z tym pracodawcą. No i właśnie, czy pracodawca postąpił słusznie, czy niesłusznie? Mógł odmówić? Nie. Zawsze pracodawca musi zwrócić koszty tych badań lekarskich, które mają nastąpić przed podjęciem pracy, niezależnie od wyniku. Słuchajcie, no kwota jest 70 zł i on mówi, no co robić? No ja bym jeszcze, ja doradziłem mu, że napisałbym e-maila typu, proszę Państwa, bardzo proszę o zwrot kosztów, bo z punktu widzenia prawa, może jakiś by paragraf znalazł, ale jeżeli nie, to nie. Że z punktu widzenia prawa należy mi się zwrot kosztów i wyznaczyć termin przelewu, podając swoje konto. Bo jeżeli nie, to po prostu oddam sprawę do prawnika, czy do jakiejś innej instytucji. No i tylko zastanawiam się, czy warto straszyć prawnikiem, bo to jest, na miłość boską, koszt 70 zł. Czy zignorować sprawę, czy nie odpuścić? Co wy byście zrobili? Spotkaliście się z taką sytuacją, że wam odmówili? Dla mnie to był po prostu szok. Ja się pytam, czy nie możesz odpuścić 70 tych złotych? Mówi, nie, no bo jestem w ciężkiej sytuacji finansowej. Słuchajcie, to jest takie smutne, że pracodawcy niektórzy nas wykorzystują, chociaż to się zdarza bardzo, bardzo rzadko. Ja, tak jak mówię, z taką sytuacją spotkałem się po raz pierwszy. To słuchajcie, 70 zł dla tej firmy nie jest dużo, a dla tego niepełnosprawnego kwota no już jest jaka jest. No. Słuchajcie, tym bardziej, że napisał prośbę o interwencję do Państwowej Inspekcji Pracy. Mieliście taką sytuację? Czy słyszeliście o podobnych zdarzeniach?